Cześć, jestem Rafał Kościuk i jestem właścicielem sieci franczyzowej Fit Cake. Inflacja, kryzys, 2022 rok, chwilę po covidzie, to jest nasza współczesna rzeczywistość. I w tej rzeczywistości powinniśmy potrafić się odnaleźć i powinniśmy umieć nazwać moment, w którym jest nasza marka. Nasza marka ma o tyle lżej względem sytuacji ogólnego kryzysu, że opieramy się o zdrowie, a na zdrowiu wiadomo się nie oszczędza. Opieramy się o produkty, które są niezbędne bardzo często dla osób chorych na cukrzycę, dla osób, które nie mogą jeść produktów z glutenem, z laktozą, które są na modnych dietach bądź na dietach, które mają zasadniczy wpływ na ich życie, na przykład keto, dla osób, które mają SIBO. I tu kryzys oczywiście jest, ale nie jest tak odczuwalny jak na przykład na wyjściu do kina, czy jak na zjedzeniu super obiadu w restauracji, czy zjedzeniu sushi. To nie jest jeszcze dobro luksusowe. Zdrowie jest luksusem, ale dla nas, a nie luksusem w mniemaniu zakupowym. I uważam, że marka Fit Cake jest tutaj na wygranej pozycji, jeżeli chodzi o świadomość klienta. Natomiast jak z kryzysem w jakiś sposób walczyć, to znaczy w jaki sposób? Chodzi mi o to, że bardzo istotne jest umiejętne zarządzanie kosztami operacyjnymi, bo w firmie mamy trzy przestrzenie kosztowe. Koszty ludzkie, koszty operacyjne i koszty na zasadzie food cost. I o ile marka Fit Cake nie chce odbierać nic z wynagrodzenia pracowników, o ile marka Fit Cake nie chce nic zdejmować z wielkości porcji, tak jak jest to teraz modne, z jakości produktów, nie. Tu absolutnie nie. My chcemy się skupić na kosztach operacyjnych, bo koszta operacyjne to jest jedyna oszczędność, którą na dzień dzisiejszy możemy zrobić. Co my proponujemy? W tej chwili przygotowaliśmy dla naszych franczyzobiorców taki zestaw ciekawych porad. Wszyscy je dostali. Myślę, że niektórzy mogą z nich skorzystać. To znaczy, czy ma sens oszczędność na prądzie, czy ma sens szukanie takich działań, uświadamiania pracownika. Słuchaj, ten obrót nie przekłada się w 100% na to, że mi to zostaje w kieszeni. Może powinniśmy przyczepić w widocznym miejscu w firmie, oczywiście na tej części produkcyjnej, rachunek za prąd. Może powinniśmy wprowadzić gdzieś czujki, które będą zapalały światło, jeżeli pracownicy mają problem z gaszeniem tego. Może powinniśmy Używać perlatorów do wody. Może powinniśmy oszczędzać na czyściwie. I coś śmiesznego, ale może powinniśmy w koszach zamontować wkłady magnetyczne, bo najczęściej braki w sztućcach kończą się tym, że nasi pracownicy je wyrzucają do kosza, a tak nie będą dali rady podnieść tego worka ze śmieciami. Tam giną nasze rzeczy. Tracimy na oczywistych, na bardzo oczywistych rzeczach. Pracownik powinien być świadomy tego, gdzie jest nasza marka i co jest dla nas ważne, żebyśmy mogli obchodzić kolejne urodziny. Fit Cake według mnie to bezpieczny wybór na czasy związane z kryzysem, z inflacją, bo to źródło przychodowe, które wymaga niedużego wkładu finansowego, a daje nie tylko zyski, nie tylko pozwala na samorealizację, ale jest bezpieczne, bo inwestujemy w dobro potrzeby pierwszej. Dlatego skupiłbym się dlatego podsumowałbym, że marka Fit Cake jest marką bezpieczną.